Hej, cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy osiemnastego marca i w związku z tym, że osiemnastego marca jest Światowym Dniem Recyklingu, postanowiłem zrobić dzisiaj trochę inny odcinek. Będzie to odcinek recyklingowy, ale też i odcinek recyklingowo-rękodzielniczy. A związany on będzie również z moim ostatnim wypadem, moim ostatnim spacerkiem po złotówki. Tak jak pamiętacie, przynajmniej ci, którzy oglądali ten odcinek, znalazłem tam właściwie przez pomyłkę z przydrożnego rowu zabrałem oto tutaj tą butelkę po piwie Lech, myśląc, że jest to butelka zwrotna. Było to tak odruchowo, można powiedzieć, bo kształt jest ten sam, ale niestety pojemność jest o wiele większa i jest to butelka niezwrotna. Ma ona pojemność sześćset pięćdziesiąt mililitrów. W dzisiejszym odcinku powrócę właśnie do mojej y, tematyki y, obróbki y, starych butelek, przywracania ich y, do życia, y, do tematyki y, obcinania, przecinania y, butelek. Y, tak jak mówiłem Wam y, na tym odcinku, gdzie kiedy tą butelkę znalazłem, że zrobię z niej szklankę, ale postanowiłem zrobić z niej coś innego. Tak sobie myślę, że zrobię taki pucharek, pucharek na piwo. Oczywiście zastosuję do tego moją własnoręcznie zrobioną maszynkę do obcinania butelek, taką trochę prymitywną, ale użyteczną i bardzo, bardzo sprawnie działającą. Same obcięcie butelki jest bardzo proste. Ja już Wam to kiedyś na filmie pokazywałem, poświęciłem cały odcinek tej tematyce. Ja robię to taki, można, można powiedzieć, prymitywny, ale i chyba najtańszy, najtańszy sposób. Chociaż może nie jest on najszybszy, ale praktycznie nie chodzi tutaj o jakąś masową produkcję, gdzie ta szybkość byłaby naprawdę wymagana. W międzyczasie udało mi się pozyskać jeszcze dwie dodatkowe takie butelki. Również one pochodzą ze środowiska, bo jak sami dobrze wiecie, w środowisku tego surowca jest naprawdę bardzo dużo i wydaje mi się, że nigdy go po prostu nie zabraknie. Tak jak nigdy nie zabraknie puszek, tak samo nigdy nie zabraknie w tym środowisku szkła, tym bardziej takich różnego rodzaju butelek i zwrotnych, i, nie, i niezwrotnych, bo jest tego po prostu zatrzęsienie. Odpowiednio sobie ułożę butelkę na tym łożu.
I samo obcięcie jest bardzo y, proste. Nacinam rolką do cięcia szkła denko tej butelki. O, zrobię to i z następną butelką w podobny sposób. I teraz w równie prymitywny sposób postaram się to y, przeciąć. A użyję do tego świeczki, tak jak już tam kiedyś widzieliście na jednym z moich poprzednich y, odcinków. Jest to sposób bardzo prymitywny, ale i chyba y, najtańszy. Podgrzewamy tutaj tą y, rysę. Ona musi być dość mocno podgrzana, ale szkło nie może być również mocno przegrzane, bo inaczej nam popęka.
I schładzamy w zimnej wodzie. O, i ładnie butelka się obcięła, tak jak tutaj sami widzicie. I podobnie zrobię z kolejną butelką w podobny sposób. O, i kolejna butelka ładnie się y, obcięła. O, udało mi się ładnie obciąć wszystkie trzy y, butelki. To samo z denkami. I tak obcięte butelki należy teraz ładnie wyszlifować, ponieważ tutaj ta krawędź jest dość ostra i można by było się przy używaniu tego naczynia pokaleczyć. Ja ładnie oszlifuję to na swojej takiej szlifierce zrobionej z wiertarki i zrobię to papierem ściernym. No i po paru minutach, po takiej dobrej, dłuższej chwili yy, butelki, właściwie te obcięte butelki mam już oszlifowane. Tutaj jest idealnie gładka yy, krawędź, bez, bez yy, ostrych tutaj żadnych yy, części, także można spokojnie yy, jej yy, używać i wiadomo, że się yy, nie pokaleczymy.
A żeby zrobić pucharki, takie śmieszne te pucharki na piwo, można powiedzieć, recyklingowe pucharki na piwo. Tutaj te denko po prostu muszę przykleić do tej, do tej szyjki. I tak mniej więcej ten pucharek będzie, będzie wyglądał. O, zobaczcie. Nie wiem, czy dobrze widać, ale myślę, że chyba tak. Postaram się tak ostrożnie ustawić drugą tą butelkę. O, mniej więcej y, tak y, one będą y, wyglądały. A do sklejenia tych dwóch części y, tej butelki, tych butelek użyję silikonu uniwersalnego. Ja zawsze kładę taką y, naprawdę niedużą ilość tego silikonu na y, szyjkę. Naprawdę wystarczy go y, niewielka ilość. O, tak równomiernie trzeba rozłożyć ten silikon i idealnie na środku tego denka przyklejamy, yy, przyklejamy szyjkę tej butelki. To samo zrobię z drugą. O, w ten sposób. I tak samo przyklejamy. I w ten sposób mamy gotowe dwa takie pucharki do piwa. Teraz pozostawię je do wyschnięcia. Jest to takie, mogę powiedzieć, recyklingowe. Troszeczkę można wygładzić jeszcze palcem, żeby tak ta spoina była taka równomierna. O.
O, jest to takie recyklingowe, można powiedzieć, rękodzieło. Także dzisiejszy odcinek był taki recyklingowo-rękodzielniczy i myślę, że w należyty sposób <laughs> udało mi się ten dzień uczcić. A takie butelki dostały drugie życie i można je jeszcze bardzo długo używać, przynajmniej do tego czasu, dopóki się nie potłuką. No i właściwie to wszystko na dzisiaj, co chciałem Wam pokazać. Jeżeli choć trochę Was to zainteresowało, oczywiście proszę o łapki w górę, o subskrypcję. No i zostawcie swój ślad w postaci komentarza pod moim filmem. Hej, cześć, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku.